Siemanko, z tej strony Polskikoteczek. Dzisiaj witam Was w nowym odcinku z najnowszej serii na moim kanale. Jeszcze się tędy powinienem tędy, nie. Dobra, dobra, tędy przyjadę. A więc tak, na razie zgaszę traktor i biorę, idę, biorę Fiata. A, no, sześćdziesiątka, zawiozłem do takiego mechanika, żeby tam wszystko w tej sześćdziesiątce powymieniać. Yy, ten, koło wymienić, wiadomo, tutaj blachy odmalować też, o tutaj. I jeszcze dołożyliśmy napęd. I na razie jeszcze się nie ten. Zaraz tylko wezmę Fiata i pojedziemy do tego na łąkę zobaczyć, co tam trzeba zrobić, bo chyba, jak dobrze pamiętam, to trzeba ją yy, zgrabić. A też postawiłem tego Ursusa tak, że mogłem lepiej, ale dobrze, wy-, wyminąłem się. A więc tak mówię, ten, tego Ursusa zawiozłem do takiego mechanika tutaj w okolicy i, i ten. Dałem za to dziesięć tysięcy, to więc nie aż tak dużo, jak niektóre ten firmy by zrobiły za dwadzieścia, bo tam też widziałem takie oferty. Nauczył się jeździć. Mają ofertę, że wyha-, wyhamowałem, bo by płacili za blachę. Bo troszkę się pobieg-, pogięło, ale to wiadomo. Tak się pogie-, pogiąć to nie tak. Nie powinno. To więc tak. To jest. Też myślę, żeby sprzedać tego Fiata po prostu już, kupić jakiegoś inaczej coś takiego.
A dobra, tutaj wszystko już zrobione, tylko trzeba przyjechać z Sipmą. To wezmę nowy traktor, znaczy w sumie nowy. Mówię nowy, bo <coughs> nowo wygląda. To więc dzisiaj będziemy kostkowali. Też by się przydało na zamiast ciuków to bele robić. Ale wiadomo, pieniędzy na koncie brak było trzynaście tysięcy tylko. A więc troszkę zabrakło pieniędzy. No a więc tak to, czyli tutaj zaparkuję na razie, żeby się nie było za mokro na gospodarstwie. A więc idę i odpalam sześćdziesiątkę. A więc odpaliłem już wsteczny i zjeżdżamy. Czekajcie, bo tutaj taki burdel na gospodarstwie. Tutaj go w przejeździe postawię tutaj. Dobra, siemanko. Yy, <clears throat> musiałam zrobić przerwę, bo był lekki problem z podczepieniem Sipmy. Więc tak. Więc zasuwamy na łąkę.
I od razu, jak widzicie, drzwi jedno otworzyłem, żeby ciągle nie otwierać, nie zamykać. Stały się zepsuł? No. No, jakim prawem? B. No jest włączone. Co jest grane? O, dobra. I co jest? Czekajcie. Drzwi Czekajcie. No i podbieraki poszły. Dlatego warto ym, przed pracą po prostu y, obejrzeć, czy wszystko sprawne jest. I tutaj. Ja tego, jak ja tego mogłem nie zauważyć? Dobra, widzowie. Ja naprawię prasę, może kogoś wynajmę, żeby mi ten sprasował to albo ściukował. A muszę naprawić prasę, bo no jest problem, tak? Że też ja tego nie rozumiem. Bo w sumie patrzcie, jak to na dołach skacze. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Miłego oglądania moich filmów. Wszystkich oczywiście pozdrawiam. I może będą, będę nagrywał Igrzyska Śmierci na live'ie, które odbędą się w niedzielę o trzynastej. To więc sobie może odpalę live'a albo nagram jakiś filmik. Taki godzinny, tak jak na przykład Segiego jest. Ja jestem z D dziesięć. To więc... Dobra, więc ja się z wami żegnam, miłego oglądania filmów. Na razie, cześć.